Ponad 4000 i ciągle rośnie. To stan liczebny firm w gminie Tarnowo Podgórne. Do ich grona dołączył John Deere, światowy potentat wśród producentów maszyn rolniczych. Amerykański koncern zbudował w Sadach centrum szkoleniowe i przeniósł tu polską siedzibę firmy.
W budynku, który dzisiaj oddajemy do użytkowania, będzie mieścił się zarząd siedziby John Deere Polska, jak również pracownicy zajmujący się obsługą dealerów, czyli dział sprzedaży, dział tak zwany aftermarket, czyli obsługi posprzedażnej, zaopatrzenie dealerów w części zamienne, jak również grupa wsparcia produktu. Ponadto jako właśnie nowość w John Deere Polska i związana z tym budynkiem będzie polegać na rozszerzeniu działalności o działalność szkoleniową.
John Deere to firma ze 175-letnią tradycją. Prowadzi działalność w 160 krajach. Jej obroty przekraczają 30 miliardów dolarów rocznie. 200 milionów z tej kwoty to udział rynku polskiego. Koncern sprzedaje swoje produkty w naszym kraju od 12 lat. Zainteresowanie sprzętem spod znaku skaczącego jelenia jest tak duże, że konieczne stały się nowe inwestycje. Wybór Tarnowa Podgórnego nie był przypadkowy.
Dla nas najważniejsze było, żeby spotkać się z życzliwością władz lokalnych, które chcą w jakiś sposób pomóc przejść przez gąszcz przepisów i wymagań, które są dosyć skomplikowane dla osób, dla firm, które na co dzień nie mają z tym nic wspólnego, a nie mają dedykowanych osób, to jest ogromne ułatwienie. Gmina Tarnowo Podgórne od lat słynie z tego, że jest przyjazna biznesowi, że właściwie na każde pytanie można dostać szybko odpowiedź, obojętnie jaką, ale szybko, bo to jest bardzo istotne. W gminie dostaliśmy ogromną pomoc od każdego urzędnika. Wszystkie sprawy można było załatwić. Oprócz tego bardzo istotnym elementem był plan zagospodarowania, że ta działka, o której rozmawiamy, ten teren ma uporządkowane księgi wieczyste, że decyzje są podjęte, czyli nie spodziewamy się niespodzianek, które mogłyby jakiś projekt spowolnić.
Centrum szkoleniowe ma 2400 m2 powierzchni. Będą się tutaj szkolić serwisanci i dealerzy z całego regionu Europy Środkowo-Wschodniej.